Rząd obniżył V A T na paliwo. I jak pan ocenia ten ruch?
No, pozytywnie oceniam. Każde, każde pieniądze, jakie zostają w kieszeni podatnika, no to są pieniądze, które można wydać na rodzinę i na, na, na wydatki jakieś bieżące w tych czasach obecnych, gdzie mamy bardzo, bardzo dużą inflację, drożyznę. Wydaje mi się, że to jest dobry ruch, tak? Oby to było tylko długotrwałe, a nie krótkotrwałe, jednorazowe, tak?
Na pewno jest to pozytywne dla <laughs> potencjalnych klientów stacji benzynowych. Natomiast no, należałoby się zastanowić, dlaczego te podwyżki w ogóle były, tak?
Jeżeli ktoś coś na początku podwyższa, a później obniża, to mamy się z tego cieszyć.
Czyli pan negatywnie raczej podchodzi do tego?
Jestem jakby trochę obojętny, no bo paliwo i tak trzeba zatankować i tak. To, czy ktoś będzie działał, czy będzie obniżał V A T, później go podnosił, będzie dodawał akcyzę, później odejmował, to nie jest żaden jakby moim zdaniem ruch, który wpływa realnie na to, co musimy robić.
Bardzo dobrze oceniam. Właśnie zatankowałem trzydzieści pięć złotych mniej zapłacę.
Pomoże to w walce z galopującą inflacją?
Myślę, że doraźnie. Myślę, że nie pomoże to aż tak, żeby tą inflację w tej chwili zahamować.
Trudno mi jest to powiedzieć, powiem ci szczerze, bo już yy, mamy takie czasy, że już nie wiadomo, o co chodzi. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
E, oczywiście, że pomoże, bo transport będzie tańszy, więc to powinno się w, w perspektywie przełożyć na niższe ceny w sklepach.
Nic, tylko tankować.
Tak jest.